Tu jestem. Cześć panowie, cześć panie, witam. Porządny jestem. Tak pokazuje gra. I pokazuje też, że mam rangę miedź cztery, ale tu się myli akurat umiejętnościowo. Miedź to nawet nie brąz. A miedź. Menedżer pakietów. O, pakiecik mam chyba jeden do otworzenia. A jest, tak się składa. Otwórz teraz. A, mam zero. Kurna. Oszukano mnie. O, tu jest jakiś pakiet urodzinowy. Fiolet. R dwa D dwa. Jezu, jak ja lubię wieczory i noce. Cudownie jest o tej godzinie. Taki spokój. Ludzie siły nie mają pisać głupot na czacie. Tak sobie... No, lubię wieczory. Jak nie mają? No w większości nie, ale tam zawsze jeszcze ten... Wszystkie noce są samotne. <laughs> Nie no. Razem teraz jesteśmy, to nie jest samotnie. Ja też lubię, ale długie Q są w gierkach. Prawda? P O ma nowego kandydata na wybory. Kto to taki? A to coś słyszałem, że mają go wystawiać. Coś słyszałem na przyszłe. Jacek Murański, kandydat Platformy Obywatelskiej, bonjour, coup de mąż. <laughs> Nie no, co to? Raczej go nie wystawią chyba. Nie znam, ale... Co za, co to za białe kropki, jak masz czarny ekran? Myślałem, że piksele mi się wywaliły. Czekaj. Ty! No są. Na środku monitora. Wygląda to jak uwalony faktycznie jak piksel jakiś w monitorze. To nie jest brudne. Chwila. No nie jest. Nie ma nic? No jest! To nie jest brudne. No to nie jest brudne. No jest, jest, jest. Pa- patrzcie tu. Uwaga. Lecę. Nad kamerką. Nad włosami moimi. Widzicie to? Ce- milimetr nad włosami. Centymetr teraz. Zmniejszę dla precyzji. Tu, nad tym. Widzicie to? Nad tym. Jest coś. Jest. Tylko co to kurna jest? To nie jest nic ze Stream Elementsa, z y, alertów. Było już kiedyś taka, była gadka taka. Jeszcze jedna w rogu jest? Dobra, trudno, będą te kropki. Nie wiem, czy co, on, co, to, co to powoduje, są i są.
Keep the bombs protected.
Alarm in place.
Nie wiem, co to się robi tą postacią, ale pozory trzeba, żeby mnie nie zbanowali. Wzmacniamy tu. Nie tutaj. To wzmacnia chyba...
Co to robi do ja?
Ten seconds remaining.
To wzmacnia ściany, chyba te wzmocnione. Ale nikt. Dobra, wygramy bez abilitek.
Five seconds to insertion.
Jak shooter zwykły gra będzie.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Barbed wire set. Device placed.
Nie lurkuj. Cicho. Słyszę coś. Chodzą, ale nie wiem, gdzie chodzą. Jakbym kamerę oga... Skąd to? Ty to kurwa do kogo to i skąd to? Ktoś na W H... Ktoś na W H jest? Że przy... Aha, oznaczono w skanowaniu, oni wiedzą. They know, they know, be careful. Co, co tu się dzieje? Tu jest gdzieś kamera albo dron. Non-stop. Idę stąd w piździe. Znowu. Śledzą mnie skądś, tylko nie wiem skąd. Ktoś wie. Oznaczono w skanowaniu. Skąd ktoś wie? Jest tu.
Op four, last operator standing.
Ja p***dolę. Widziałem go, ale jakoś dziwny kąt miał. Że był w stanie strzelić we mnie.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Jako sędzia gram, nadzoruję, żeby przepisów nie łamali. Oj, ogarnięci są. Jaki jest mój animal brainrot na dzisiaj? Bombardilo krokodilo.
Protect the bombs.
Dobry wybór, dzięki.
Accordingly.
A?
Ten seconds left.
A, już.
Five seconds to insertion.
Setting the welcome mat.
Op four has located a bomb.
Deploying welcome mat. Ready for company.
Pierwsza klasa trapiki. Nie prześ- nikt się nie prześlizgnie. Jak w banku protekcji. O skurwy.
I ktoś w trapa wpadł chyba. Za dużo kątów naraz mam do oglądania. Trzeba pozycję zmienić. Już zapomniał? O czym? O kur... dwa v cztery.
The bomb defuser has been successfully deployed. One friendly operator remaining. Mission failed.
Jak ja go jej nie widziałem?
All friendlies were eliminated.
A, kucała. Akurat w momencie jak wszedłem tu, to musiała kucnąć, no.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Deploying mobile cover. Setting up. Electrosensor on.
Czemu to? Chyba trapik kogoś urwał komuś nogi. Nogawice. Kurna! Uciekam, bo mnie nastraszyli. A tu wszedł chłop. Aha, zajebiście. Nie widziałem go na ekranie i heada dostałem. A, no bo zeskanował mnie przez framugę. Jasny gwint. Here is the guy, here is the guy. To here. I mark him. One is outside. I scanned him.
I don't fucking care right now.
He's at the entrance of the site.
Bitch, I have other problems.
Co ty robisz? Ja pier...
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Opusznąłem i dostałem skana w heada. Ludzie z R sześć największe toksyki? Nie wiem, ja myślę, że już widziałem szczyt toksyczności.
We need to locate a bomb.
Ty, ty, ty. Nigdzie bardziej, nigdzie większej toksyczności niż w Valo nie doświadczyłem.
Be advised your drone has located a bomb.
A grałem w wiele gier w życiu. Największe stężenie gówna było w Valorancie. Biorąc pod uwagę wszystko. C S A, Ligę, R sześć, no nie wiem, wszystko co mi przychodzi do łba. Nie ma większego syfu niż w Valo. Celownik piękny. Hedzika takim celownikiem trafić to przyjemność sama. Czy niekoniecznie? Czysto jadymy. Hop.
Ty jest tu chłop chyba. Pa, to ja. Jak co? Jak nic tu na schodach będzie impre... O! Oho.
Longer in your possession.
E no, head był! Kur... Co jest? Przestałem strzelać, bo już... War. Ja przestałem strzelać, bo już mnie głowa zakodowała, że chłop nie żyje.
The defuser has been recovered.
O nie. No był head. Znaczy się... Taki troszkę naciągany, ale no jak dla mnie to no był head. Celownik jest tu. Klatka po klatce lecimy. O nie. Ale to nie ten head. To nie ten strzał. To nie to.
We have been eliminated.
Nie strzelam tu. Teraz strzelam. No był, powinien być head. Pa! I, gdzie? Gdzie? Czy nie?
Longer in your possession.
Jest gra? Do kakebi biorę. Nie wiem, nie rozumiem.
Ten seconds to insertion.
Może nie trafiłem, może trafiłem. No na piksele w każdym razie coś było.
Five seconds to insertion.
Ten replay? No nie, mnie to frustruje, bo ja widzę, jak strzelam w łeb i chłop nie dostaje obrażeń.
A bomb must be located and defused.
No to chcę wiedzieć dlaczego. A ja zapominam, że mam dzwonienie. Co jest? Tak, tak, Kubem, to rankedy, witam. Ile mamy czasu? Ty, no time powoli się zaczyna robić.
Drone ready.
Dobra, nie ma czasu. Trzeba wjechać na chaos. Mają tak zabezpieczone, że oznaczony w skanowaniu.
Friendly, last operator standing.
A, nie ma szans.
All friendlies have been eliminated.
Bez szans. Ale szkoda, że nie sprawdziłem dronem tam lewo. To może bym miał większe szanse. O Jezus. O, jeden cztery, już, już los. A. Monetą se rzucę, żeby trochę losowości dodać. Reszka, to gramy nexta. Orzeł, koniec. Albo nie. Jeszcze lepiej zróbmy na boosty dopaminki. Kolo Fortuny online. I to jakąś nową, nie te co były. O, super jest. Tak, se los, przestrzeń, wszechświat. Nie będę się buntował. Dwa razy z Kasią już miałem na wakacje jedne lecieć i dwa razy pod koniec sobie pomyślałem, że nie jestem pewny i niech moneta zdecyduje. Na, nie pojechaliśmy na żadne. No los mówi nie. Już wszystko, wszystko uzgodnione, wszystko ten, ale rzut monetą mówi nie. Rzut monetą jest święty, chyba że wypadnie wynik, który ci się bardzo nie podoba, to rzucasz jeszcze raz. Idę. Trzymajcie się, dziękuję pięknie za obecność dzisiaj. Widzimy się pewnie, pewnie dzisiaj, no. Na czym? Szczerze to to Welcome to the Game bym pograł. Przyjemnie mi się to gra.